Witam serdecznie wszystkich w nowym roku. Dzisiaj taki krótkotreściwy film, że tak powiem krótki, takie ogólne informacje, co w nowym roku słychać. Ja tu właśnie całej ferajnie daję jeść, bo tutaj od rana głodówka była. Nie no, nie się śmieję, ale coś dzisiaj naprawdę jakieś nienajedzone. Dlatego trzeba te wszystkie podokarmiać. Ja tu im trochę rozsypię, ponieważ tu, tu ostatnim czasem coś się wojny dzieją. Brahma mi szaleje. Nie pozwala za bardzo nikomu dojść. Tu widzimy kaczuchy już sobie śpią. Śpioski już sobie śpią. Niech idą. Tutaj oczywiście cała ekipa czeka, żeby dostać żarełko. Ogólnie wszystko w porządku, choć dzisiaj lekki minusik, ale pięknie słoneczko było, więc kury korzystały. Nie za bardzo miałem jak nagrać, bo nie za bardzo miałem też czas. O, właśnie było widać, jak Brahma przed chwilą zaczyna gonić. Coś mu ostatnim czasem odbija. <laughs> Ale nie, na szczęście nie jest tym zbyt agresywny. No i nasza kwoczka też się zrobiła, ale ona tak szybko jada, jada, zjada i sobie idzie do siebie. Damy też tutaj, tylko muszę uważać, bo ostatnim czasem coś kurczaczki za mną małe tu wchodzą. A tu, a ta ekipa takie... Oj, sorry, tu będzie trochę ciało pandaniny. Ale ta ekipa coś, coś ostatnim czasem jest bardzo natarczywa. O, już między nogami. No to z nimi powiem wam, że naprawdę wolałbym, żeby uciekały, jak się wchodzi im dać jeść, ponieważ... O, sorry, teraz będziecie mieli może trochę słabo, mały wynik, widok. Ale muszę podnieść tu, żeby one, żeby im tu nasypać.
Tu też im... O! Uciekaj! Wchodzi mi na wiaderko. O! I już będzie spokój. Nie będą tak szaleć. Dobra, to jak już mam puste wiaderko, to od razu sobie pójdziemy zebrać jajka, tylko zobaczymy się za chwilę. To zaczynamy zbierać jajeczka. Wczoraj akurat w Sylwestra, nie wiem czy to huki przeszkodziły, czy jak. Się śmieję, ponieważ było tylko trzynaście jajek. No ale to wiadomo, u kur się zdarza. Ale w tej chwili chyba mają ciutkę więcej. Więc może będzie lepszy wynik. Zobaczymy. Teraz policzymy. Pierw tu tylko zbiorę. O! Tu mamy wszystkie gówniarze. Coś ze mną są. Moje gówniary. Czyli najmłodsze. Najbardziej klejące się kury w tym kurniku. Do mnie. Myślą, że coś tu dostaną innego. Ale nie ma. Nie ma nic innego. A jajeczek ile mamy dzisiaj? Mamy dziesięć, piętnaście, szesnaście. Nie, przepraszam. pięć, dziesięć, piętnaście, nie, dziewiętnaście jajek. Czyli piękny wynik. Zadowolony z nich jestem, więc nie ma co narzekać. Wieczorem jeszcze przez zgaszenie światła im uzupełnię wodę. Wymyję pojemniki. I tyle. A teraz krótka informacja co do poprzedniego filmu. Co do poprzedniego filma, filmu, tu mamy kurkę. Oczywiście. Tam też kurkę, już zostały dzisiaj rano wypuszczone. A tu mamy kogucika. Dzisiaj go wymieniłem. Jest nowy. Od razu go w sumie wpuściłem i w sumie dobrze, bo zero reakcji. Tu tak jeszcze przerwę, tu mamy moją kuternogę, która tak po ataku psa trochę kuleje, ale już jest wszystko w porządku. Jeżeli chodzi teraz o koguta, yy, faktycznie hodowca, tak jak mówiliście, wielu frajerów chciał mi po pierwsze wcisnąć starszego koguta, o wiele starszego. To jest młody...
To jest młodziutki kogucik. No teraz tu będą, chyba coś go dopiero zauważyli i zacząłem go naparzać. Ale uspokoi się. Uspokoi się, więc nie ma co się stresować, tak bywa zawsze na początku. Tu i tak młod-, nowe kury, że tak powiem, yy, mniej, yy, że tak powiem, agresywnie to znoszą. <laughs> Yy, oczywiście pan Brahma, no to ono jest obowiązkowe, yy, żeby się popatrzały, to już druga. Jak widzicie, ten już ma normalny, znaczy taki jak powinien mieć. Yy, I myślę, że już jest na pewno czysto rasowy. Jeżeli chodzi o kurki, to jedna ma taki jakby malutki grzebień. Myślę, że to chyba też się trafił kura mieszaniec. Bo ta ma fajny płaski akurat. A tu ta, co mi się tu schowała, nie wiem, czy zobaczycie, ma taki malutki grzebyczek. Ale właśnie o. Taki malutki grzebyczek, ale ma też to płaski. Nie ma tak jak normalna kura. Co wy o tym myślicie? W sumie patrzyłem trochę na necie i faktycznie zdarzają się, że kurki mają taki mały grzebionek. I że to jest normalne. Więc nie wiem, co wy możecie o ten temat mi powiedzieć. Tam ktoś się wypowiadał, że hodował te kury. O, teraz fajnie widać ten grzebionek. Ten płaszczyznę, co ma na sobie. Czy to normalne, czy nie? Bo ta druga ma wszystko normalnie. Płasko, o. Ona uciekła mi teraz. Ja spróbuję do niej trochę podejść. I ta ma typowo właśnie płasko. One są trochę przestraszone jeszcze. Widzimy? O. Było widać. Bo ten kogucik ma tu zdecydowanie dużo płaski. Płaski ten grzebień. Więc myślę, że już jest naprawdę wszystko z nim w porządku. Ale właśnie nie wiem, co myśleć o tej kurze. Bo już naprawdę trochę zgłupiałem. Ale że tak powiem, już je na pewno jej nie będę wymieniać, bo ważne, że jedna jest tak jak trzeba. Po prostu tą parę będę tylko dopuszczał i tyle. Najważniejsze, że nie są spokrewnione.
Więc wszystko w porządku. Jak tu widzimy, mamuśka siedzi. Wróciła sobie do gniazda. I podjąłem decyzję, że podrzuciłem jej jajka. Ona miała jeszcze dwa swoje nowe. Co będzie, to będzie tak naprawdę. Później po prostu ją podrzucę, jak się wyklują pisklaki pod lampę, ponieważ tam będzie wolne już miejsce, bo moje kurczaki już myślę, że trafią tutaj. I tyle. Dobra, zobaczymy jeszcze pisklaki. I to będzie na dzisiaj wszystko. Witam Was u pisklaków. Pisklaki zostały przeniesione na większy wybieg i tu właśnie wtedy ewentualnie tą kwokę z pisklakami przeniosę. Wszystko jest w porządku, są żywe. Temperaturę mają dwadzieścia dwa stopnie pod lampą, w okolicach lampy około osiemnaście, wiadomo, że tu jest no, trochę chłodniej, więc myślę, że wszystko jest w porządku. No i tymi pisklaczkami dzielę się z wami na koniec. Życzę wam miłego wieczoru, do zobaczenia w kolejnym filmie. Zachęcam do komentowania, czekam na propozycje tematów. Z chęcią jakiś fajny temat możecie podrzucić, to się coś wymyśli, nagra. Więc do zobaczenia, pozdrawiam z pierzastą ekipą. Trzymajcie się, ostatnie zbliżenie na całą ekipę, akurat tu kurka Pawlowskiego. Więc do zobaczenia. Trzymajcie się.